Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać nowość, która pojawiła się na rynku niedawno. Jest to czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć znanej polskiej firmy Mistercraft. I teraz tak, co, co tutaj się dowiadujemy? Generalnie czołg pojawił się na Allegro i pojawił się również tutaj Bonito. Na Bonito był za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Dodany do katalogu był dziewiątego, dziewiątego stycznia. Już go nie ma. Czy zniknął? Czyli, no nie wiem, został wyprzedany, sprzedany, był po osiemdziesiąt dziewięć złotych. Więc to, co mamy na Allegro, sto czterdzieści dziewięć złotych, sto pięćdziesiąt złotych, tak prawdę mówiąc, to to był za osiemdziesiąt dziewięć. Ale tak jak powiedziałem, w tej chwili go tutaj nie ma. Eee, został, nie wiem, wyprzedany. Tak mi się wydaje, bo, bo tutaj go też, też, też go napotkałem. E, dobra. <clears throat> To jest takie info mm, no, o takie dziwne pojawienie się, bo tak sklepy modelarskie, w sklepach modelarskich raczej go nie uświadczycie. E, Tradecraft, tu pra-, to jest prawdopodobnie Mistercraft. Tak mi się wydaje. I teraz e, co dostajemy za te sto pięćdziesiąt złotych, które jest na Allegro, że chcemy kupić? E, tutaj mamy dwanaście różnych malowań podobno. Więc tutaj mamy tak, no mamy rudego. Mamy tu jakieś niemieckie malowanie, tutaj mamy jakiegoś Janosika. <coughs> Także naprawdę chyba, chyba dość dużo tych malowań może być. Pytanie tutaj o jakość kalkomanii to jest raz. I co znajduje się w środku? Teraz tak. On jest w kategorii Itale-, model Italeri T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Jeżeli sobie weźmiemy model Italeri T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, to tak naprawdę, zobaczcie, tu jest, to jest ta ramka z wieżą, to zupełnie inaczej to wygląda. To nie jest, to nie jest Italeri, czyli pierwsza rzecz jest błędna kategoria, bo na Allegro wygląda to w ten sposób. Jeżeli na przykład mamy ten sam model, wrzucamy go do Italeri, to tutaj nam się wyświetla porównaj pięć ofert tego produktu. To jest jak gdyby, nie wiem, szuflada z Italeri, tak? I teraz wchodzimy i tu mamy tego Mistercrafta i tu mamy Italeri, tak? I to by się zg-, to by się zgadzało, no ale tutaj oni to umieścili w Italeri. E, czemu to umieścili w Italeri? Nie mam zielonego pojęcia. Mm, ale mam zielone pojęcie, co jest, czym ten model jest tutaj w środku, co to jest. E, patrząc na tą ramkę, I patrząc na ramkę tą tutaj, to jest to samo. Tutaj jest nawet i chyba I C M D, tak? Zaraz zobaczymy, czy tutaj da radę to odczytać. Nie, tu tego już nie ma. Ale wydaje mi się, że zobaczcie, układ, e, cały układ tutaj, mm, tu jest jakaś taka belka, tu są włazy. To jest Italeri, to jest nie Italeri, tylko I C M. Tak samo tutaj ta wan, ten góra kadłuba, wanna osobno. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj. I zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Czyli tu mamy <clears throat> I C M. Czyli <laughs> generalnie tak mi się wydaje, że Mistercraft do, dogadał się z, dogadał się z I C M i po prostu wziął od nich, kupił od nich ramki tutaj. Tu macie też w odcinkach e, gumowe gąsienice. Dobra, jeszcze zobaczymy. Zobaczymy tutaj jeszcze, jak to wygląda, jeśli chodzi o... To jest to samo. Zobaczcie, tutaj mamy, mamy tył, tą pokrywę silnika i tutaj mamy to na górze, tu powinny być, to w ogóle powinno być wycięte, to powinna być siatka wrzucona. E, tak, i to jest to samo. Czyli zagadka, zagadka została rozwiązana, mimo tego, że, mimo tego, że jak widzicie, tutaj nie ma, e, tu powinien, powinien być napis gdzieś właśnie, o, w tym miejscu, tutaj. Tutaj tego już nie ma, że to jest, <clears throat> że to jest I C M. E, czyli no pewnie tutaj zostało to tutaj usunięte, czy usunięte albo wypełnione w formie, tak żeby tutaj się ten, ten I C M się tutaj nie pojawiał. I tak jak powiedziałem, zastanawia mnie różnica ceny sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt złotych, a osiemdziesiąt dziewięć złotych w Bonito. Prawdopodobnie nie wiem, czy w tej chwili jest po prostu sondaż sprzedawcy, czy, czy, czy im się to będzie sprzedawać, w jakiej cenie się będzie sprzedawać. No już dwanaście osób kupiło, nie? <clears throat> No dobra, a, a I C M-owski kosztuje sto czterdzieści w sklepie. Jeszcze ewentualnie możemy zobaczyć, skopiujemy sobie tutaj Hmm. Wypraski są tutaj, jest na e, dwa tysiące osiemnasty rok, czyli to nie jest stary model, także ja go też zresztą robiłem, także, także nie, tutaj nie, nie widzę jakiejś tragedii. sto czterdzieści złotych, no to cena, e, tutaj jeszcze zobaczę, to, o dobra, tu jest, to jest w euro podawana. <clears throat> Cena nie jest zła. Cena nie jest zła, nie, tu jest dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące osiemnasty są nowe części, a ja robiłem tego z dwa tysiące piętnastego roku. Tak mi się wydaje. Tak, tylko że w troszeczkę innym malowaniu ja robiłem. Dobra, słuchajcie, także macie, macie info, że Mistercraft e, e, zrobił model T trzydzieści, znaczy zrobił, no przepakował, dał nowe kalkomanie i w zasadzie tyle, bo tutaj więcej rzeczy nie, nie, nie widziałem, żeby coś tutaj więcej było. Czyli po prostu model I C M-u <coughs> zapakowany plus kalkomanie. Co ciekawe, co ciekawe, nie ma tych tutaj tych kalkomanii pokazanych, nie? No, albo ja ich nie widzę. No jest instrukcja i tak dalej. Dobra, to takie, takie, taki, taki news, taki news, bo też mnie zdziwiło, że, że ktoś wydał T trzydzieści cztery. Myślałem, że to jest jakiś w miarę nowy model, a przypominam, że dla tych, którzy, znaczy to żadna nowość, nie? Że tak naprawdę te T trzydzieści cztery, który występował w serialu, to nie był to nie był taki oryginalny T trzydzieści cztery, tylko to był T trzydzieści cztery, który był zrobiony tak zwany kaczor, który był produkowany w Polsce, więc to, to jak gdyby patrząc na T trzydzieści cztery z serialu i patrząc pewnie na tego T trzydzieści cztery, to troszeczkę te czołgi się różniły. Dobra, tym pozytywnym akcentem dziękuję tutaj za oglądanie, dziękuję za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.